Dobry lot. Teraz mieliśmy troszkę przerwy ze względu na to, że już zaczęliśmy transporty na wspólne gołębniki europejskie. Już teraz objechaliśmy aż po Grecję, Bułgarię, zawozi, Rumunię tak samo zawozić wspólne ptaki na wspólne gołębniki. Pierwszy transport, jak to zwykle bywa, nie, niezbyt wielki, aczkolwiek termin był, dlatego musieliśmy spełnić wymogi F C I i te gołębie zawozić. Teraz kolejny transport będzie organizowany dwudziestego piątego dwudziestego szóstego marca po Polsce, także zapraszamy do kontaktu, jeśli ktoś chce wysłać teraz gołębie na zagraniczne wspólne gołębniki. Zbieramy gołębie po, po całej Polsce, także transport bezpośredni od razu robimy. Także tyle, ale jeszcze nagrałem pewno jakiś osobny filmik z informacją. Tutaj chcieliśmy zaprezentować kolejnego naszego gołębia, wybitnego ptaka o numerze pięć trzy sześć trzy. Jest to samiczka obłędnej budowy, ogólnie gołąb kapitalny. Super oko, super oko rozpłodowe tego gołębia, wyrywna samiczka. Super oko rozpłodowe, kolorowe. Jest to gołąb, który zajął drugie miejsce na Derby Riachos na wspólnym gołębniku w klasyfikacji A z lotników i był to najlepszy gołąb z lotu półfinałowego i finałowego na Derby Riachos, czyli Królestwo Sprintu w Portugalii. Z, z lotu półfinałowego miejsce piętnaste, z lotu finałowego miejsce czternaste. Prawie czterysta kilometrów. Ciekawostka, że półfinał z bardzo mocnym wiatrem bocznym w ogon, prawie tysiąc siedemset metrów na minutę, finał znowu tysiąc sto metrów na minutę, także widać, że gołąb lata w każdych warunkach wyśmienicie. Jest to samiczka, odkupiona oczywiście do naszej hodowli, tutaj mostek dociągnięty, widełki bardzo wąsko poprowadzone, ogon tego gołębia, plecy. Jest to gołąb muskulatury praktycznie jak, jaka występuje u samców. A jest to, jest to samiczka. Tutaj można też zobaczyć mięsień tego gołębia, fajnie pracujący, wychodzi poza mostek, a to jest też samiczka, która teraz w tym momencie karmi młode, jak widać po dziobie, i siedzi na kolejnych, na kolejnych jajkach już. Także gołąb kapitalny. Co można powiedzieć, dlaczego ją zaprezentowaliśmy? Po pierwsze właśnie dlatego, że jest to gołąb, który zdobył tytuł drugiego A z lotnika. Derby Riachos, jak hodowcy wiedzą, jest to królestwo sprintu. Tam praktycznie najlepsze, najszybsze gołębie na świecie zawsze robił furorę. I ciekawostka, tutaj jest wiele wspaniałych linii hodowlanych na świecie. Hodowcy się zachwycają, podniecają, kto ma najszybsze gołębie na świecie, u kogo. To nie jest sztuką, tutaj też bardzo ciężko można zobaczyć, jak fajna wibracja Tego skrzydła, jak to skrzydło wibruje, nie wiem, czy na filmiku będzie to widać, ale świetna wibracja właśnie, jeżeli chodzi o te sprinterskie gołębie. Dlatego do czego chciałem zmie- do czego chciałem zmierzać. Jest to gołąb, który wywodzi się z gołębi Leo Heremansa i Jensena, aczkolwiek można powiedzieć, że to jest siódma woda po kisielu, z tego względu, że jak hodowcy, którzy znają naszą hodowlę, wiedzą, że u nas gołębie się selekcjonuje, muszą latać cały czas na wspólnych gołębnikach, nie trzymamy gołębi na krew, tylko po prostu liczy się przede wszystkim wynik. Wiadomo, z czegoś te gołębie muszą się wywodzić. Dla mnie linia Leo Heremansa są to najszybsze gołębie na świecie. I tutaj też warto zaznaczyć, że to jest przykładowo samiczka, która jest drugim asem na, w Królestwie Sprintu na Derby Riachos w Portugalii. Jej matka zajęła trzynaste miejsce z lotu finałowego rok wcześniej. Bezpośrednio mama tego gołębia, również na Derby Riachos. Ojciec kolejny rok wcześniej, nie ojciec, tylko dziadek tego gołębia był trzecim as lotnikiem na Derby Moledo i pradziadek tego gołębia był trzecim lotnikiem na Derby Riachos. Także niesamowite pochodzenie. Tutaj można powiedzieć, że cztery pokolenia już u nas wychowane są to gołębie, które dawały as lotniki topowe. A to jest sam, samiczka, która jest drugim asem na Derby Riachos, czyli pradziadek, dziadek, matka i córka. Cztery pokolenia kapitalnego ścigania się w sprincie do czterystu kilometrów na świecie. I tutaj do tego chciałem właśnie zmierzyć, że tutaj jeżeli chodzi właśnie o tą naszą linię Leo Heremansów w połączeniu na Jenseny, wiadomo, są tam też domieszki innych naszych gołębi wspólnogołębnikowych. Kwestia jest taka, hodowcy zachwycają się, że ktoś odbije pięćdziesiąt, sto pierwszych, no my też lata wcześniej biliśmy, potrafiliśmy na młode odbić sto dwadzieścia pierwszych gołębi na oddział. To już jest y, historia, w oddziale już nie lotujemy, ale do czego zmierzam? Zawsze gołębie można wytrenować, wywieźć, lecą w jeden punkt i ktoś się cieszy, że ma najszybsze gołębie świata. Nie do końca tak wygląda. Tu chodzi przede wszystkim o przygotowanie tych gołębi i tak dalej. A tu na wspólnym gołębniku, no stety, niestety wychodzi jakość tego gołębia. Przykładowo właśnie w Portugalii gołębie nie są wywożone, te jedzą to, zawieje wiatr na południowe gołębniki, na północne. Tutaj niestety, dla nas stety oczywiście, wychodzi przede wszystkim jakość gołębia i tutaj te gołębie latają w tych samych warunkach i faktycznie na wspólnym gołębniku można doświadczyć, doświadczyć, sprawdzić, jakie gołębie są w danym momencie no, najszybsze na świecie ogólnie, jeżeli chodzi właśnie o lotowanie. Nie decyduje metoda, tylko bezpośrednio jakaś, jakość gołębia, ponieważ gołębie z całego świata wysłane na wspólny gołębnik jedzą to samo, piją to samo, trenowane są w identyczny sposób. I tutaj, tak jak mówię, cztery pokolenia kapitalnych osiągnięć. Tutaj to też nie jest tylko, że Derby Riachos, latamy wyśmienicie na Derby Riachos rok po roku, ale tutaj też wystarczy wzgląd na to, że w roku dwa tysiące dziewiętnastym zdobyliśmy Puchar Świata, wygraliśmy Ligę Światową Sprintu. W dwa tysiące dwudziestym wygraliśmy kolejny raz Ligę Światową Sprintu.
W dwudziestym drugim i w dwudziestym trzecim byliśmy na drugim miejscu w Lidze Światowej Sprintu i w tym roku, w dwudziestym czwartym, w poprzednim roku zdobyliśmy znowu pierwsze miejsce, wygrywając Puchar Świata, generalnie Ligę Światową Sprintu, Ligę Światową dalekiego dystansu. Ale tak jak hodowcy widzą, pięć lat lotowania w Lidze Światowej, zajmujemy trzy razy pierwsze miejsce, dwa razy drugie, walcząc z hodowlami takimi jak Karl-Heinz Wichert, Wieser Meyboom z Holandii, teraz najlepsi gracze na wspólnych gołębnikach z Holandii, yy, Klaas, yy, rodzina Zylner, rodzina Jukel, Emil Denis. No jest tam tych hodowców takich faktycznie światowej czołówki, Pedro Porto z Portugalii również, wielkie nazwisko, także Brinkman tak samo w tamtym roku brał udział od słynnego teraz Fina, też w Lidze Światowej bardzo się odgrażał, nie skończył w dziesiątce w żadnej rywalizacji, także widać, że po prostu co klasa to klasa. I tutaj, tak jak ja powtarzam, nie trzeba wspaniałych rodowodów. To, co jest teraz modne, tutaj plecy tego gołębia, bardzo, bardzo silna samiczka, ale to widać, że to jest typowy gołąb sprinterski. Jak tutaj hodowcy widzą, cztery pokolenia w zasadzie wiadomo, te gołębie wywodzą się z Leo Heremansów, my też mieliśmy oryginały w swojej hodowli, ale teraz y, tylko i wyłącznie zwycięzcy czy topowe gołębie wracają do nas z powrotem do gołębnika. No i tak widać, jeżeli pra, praojciec, pradziadek, dziadek, matka i córka, cztery pokolenia kapitalnego wyniku. To jest w zasadzie rok po roku, bo tam pradziadek jest z roku powiedzmy dwudziestego, to jest na przykład dwudziesty czwarty, po drodze jest dwudziesty trzeci, dwudziesty drugi, z dwudziestego pierwszego jest pradziadek, także cztery pokolenia akurat tak się złożyło kapitalnego latania w tym sprincie i na Lidze Światowej tak samo nasze Leo właśnie Heremansy w połączeniu na Jenseny, na czerwone włosy, odrobinę Zontiensa robi to, że na dzień dzisiejszy są to najszybsze gołębie na świecie, a tak jakby nie jest to, że sobie mówimy, że są najszybsze na świecie, bo siada trzydzieści pierwszy gołębi na oddział. Ilu też już było hodowców, którzy na oddział biją niesamowicie, biją po dwadzieścia trzydzieści gołębi, przychodzą wspólne gołębniki, te gołębie na tym samym, co jedzą, co piją, nie są w stanie zrobić żadnego wyniku. Tylko tutaj po prostu, no nie da się ukryć, wtedy wychodzi przygotowanie tych gołębi, że tym gołębiom jest pomagane w sposób, tak jak mówię, treningów, wywózek i tak dalej, latania w jeden punkt czy dobrego pomiaru. A tu na wspólnym gołębniku po prostu to, co jest najszybsze w danym okresie, to, co jest wysłane, to wygrywa. Także widać tutaj, że jeżeli tak jak właśnie nasza hodowla przez pięć lat, trzy razy wygraliśmy Ligę Światową tego sprintu, dwa razy byliśmy na miejscu drugim, także widać, że te gołębie faktycznie potrafią latać. I, no i zresztą tak jak wcześniej było, że gołębie Leo Heremansa u nas najlepiej się sprawdzają właśnie potomkowie linii Euro i zero zero trzy Olimpiady. Na tych dwóch gołębiach, można powiedzieć, bazuje nasza hodowla, aczkolwiek tak jakby teraz już to jest trzecie, czwarte, piąte, szóste pokolenie tych ptaków.
które odkupujemy zawsze za wszelką cenę po to, żeby wracały i kolejne pokolenia robiły super robotę. Także tak to u nas wygląda w hodowli Maziarz Racing Team. Wiadomo, inwestycje, odkupowanie swoich gołębi, ale tak jak mówię, u nas już praktycznie po tym roku jeszcze jest troszkę ardenów oryginalnych, a później już po tym roku w zasadzie wszystkie nasze gołębie, które zamieszkują gołębniki rozpłodowe, są to gołębie w stu procentach przelotowane na wspólnych gołębnikach, które wracają z powrotem do hodowli. Także tak to u nas wygląda. Zapraszamy do kontaktu i oczywiście do subskrybowania kanału, ponieważ na bieżąco wiadomo, im więcej subskrypcji, zainteresowania, tym więcej tych filmików staramy się kręcić, aczkolwiek ze względu na to, że no teraz ten czas jest bardzo mocno ograniczony i napięty, będzie na pewno tych filmików troszkę mniej, ale teraz w tej tematyce wspólnych gołębników do końca roku będziemy się kręcić. Dobry lot.